Witam Was, jest wtorek, ósmy dzień lipca. Robię pierwszą serię na barki z obciążeniem. Wczoraj oglądałem podcast u Czechowicza z Piotrem Boreckim, który dzisiaj wylatuje do Korei i jedenastego lipca będzie startować o kartę, nie, nie, o kwalifikację na Olimpię Dwa, w kategorii chyba dwieście dwanaście. Piotra Boreckiego poznałem kilkanaście lat temu. Startowałem przeciwko niemu w zawodach. Następna seria, zwiększyłem obciążenie, nie wiem ile powtórzeń będę w stanie zrobić. Nie robiłem więcej, ale teraz pochwalę się tym, co zauważyłem. Nie mam y, kontroli nad tyłem lewego barku, a okazuje się, że gdy napnę biceps, to ten lewy bark, dół, <laughs> tył tego barku staje się widoczny. To znaczy nie wiem, jak to tam teraz jest, bo to jest w kamerze, ale w lustrach widzę, że napięcie bicepsu pomaga. Bicepsu i tego ramienno-promieniowego. Zrobię jeszcze trzy serie. Następne ćwiczenie, do którego podchodzę z lekką obawą. Nie próbowałem wcześniej ani jednego powtórzenia. Mhm. Ach.
No i jednak ból był dosyć mocny, bardzo mocny. Nie powiem, że niesamowity. Druga seria tego samego ćwiczenia. Spróbuję węższego uchwytu. I ten ból jest w poprzek, jak gdyby środka łopatki, taki przeskakujący ból. Tamtego ćwiczenia zrobiłem jeszcze dwie serie i ból już był taki znośny. Teraz nowe ćwiczenie. I tego zrobię jeszcze cztery serie. Na zakończenie odrobina szaleństwa. Próba oszukianych. Hej! I to jest koniec nagrywania, a ja zrobię jeszcze jedną taką wariacką serię.